No i jestem w mieście, do którego prawie jechałem dwadzieścia lat, można powiedzieć, czyli w Paryżu. Za czasów rzymskich Lutenia, tak zwane miasto, czyli miasto bagniste, ale to prze, prze, prehistoryczne czasy. dwadzieścia lat mi zajęło, żeby dojechać do Paryża. Wybrałem się już tutaj kilka, kilka, może kilka, kilka razy, może kilkakrotnie nawet, przy różnych, przy różnych okazjach, ale jakoś nigdy nie, nie mogło dojść do skutku. Teraz zostaję w Paryżu przez, przez tydzień czasu. Zatrzymałem się w całym centrum, znaczy w całym centrum jest to region Monte, Mon, Mon, Montparnasse, czy coś w tym rodzaju. I mam, kurde, dość napięty harmonogram na następne sześć dni zwiedzania, bo Centre Pompidou, Louvre, yy, wybiorę się na mecz P S G, to się udało mi kupić bilety, z czego jestem bardzo zadowolony. Wybiorę się również do, do Orleanu na jeden dzień, bo znalazłem Orlean jako taką naj, najbliższa odskocznia od, od Paryża, no żeby tylko poznać nie sam Paryż, ale też, też różne no, naj, najbliższe regiony Paryża, tak powiedzmy. Także jestem trochę zadowolony, jakby nie było. No i nic, zabieram się do zwiedzania. Pozdrawiam.
Znajduję się w Paryżu przed Centrum Pompidou. Pompidou, <laughs> zaprojektowanym w siedemdziesiątym siódmym roku przez dwóch architektów. W centrum, nowy budynek w centrum, w centrum Paryża, który miał, miał, miał za, za inicjatywę za, zaprojektować coś kompletnie innego niż, niż wszystkie, wszystkie budynki, które są w Paryżu. Jeżeli przejdziecie się tymi ulicami tutaj w tym regionie centrum Paryża, to zrozumiecie koncept tego, bo większość budynków jest bardzo do siebie podobnych, no powiedzmy yy, stylizowana na jeden, na jeden styl. Ten budynek miał, miał za cel za, zademonstrować pewną inność i wybudowany był jako, jako miejska biblioteka. Taki był, taki był koncept pierwszej miejskiej biblioteki w Paryżu. Był, jest Biblioteka Narodowa, jakieś poszczególne inne, ale nie było biblioteki miejskiej, czyli ogólnej, ogólnej sporej, sporej biblioteki dla, dla, dla publiczności Paryża, nie? Także powstał ten budynek w latach siedemdziesiątych, w roku siedemdziesiątym siódmym. Dopiero w roku dwa tysiące, czy, czy jakoś tak, teraz nie kojarzę dokładnie, stał się Centrum Kultury, Centrum Sztuki Współczesnej w Paryżu. Jak sami widzicie, ta architektura jest, no jest dość współczesna, mimo że to był rok siedemdziesiąty siódmy i sama inicjatywa tego nie była, nie była tak, jak mi się wydaje, pod względem tego stolarza. No to jedyne, co mogę powiedzieć, to że według mnie przypomina mi to rusztowania, nie? Rusztowania, które są w, na budynkach, a co również dobrze, dobrze demonstruje zasadę czy ideę sztuki współczesnej, sztuki nowoczesnej, która jest procesem w toku, także tak to powiedzmy, nie? Czyli tu cały czas coś trwa, tu nie ma, nie ma, nie ma zatrzymania czasu na historii, jak to jest w przypadku muzeów czy galerii, które są poświęcone czasom przeszłym, tak? To jest cały czas proces w toku, także te rusztowania, które są tutaj, dobrze to w sumie oddają ten cały koncept sztuki nowoczesnej.
Także nic, zapraszam, idziemy zwiedzać.
Tell me that you want my love. Then I watch you fall back instead. Now you got me all worked up. Gotta get you out of my head. Why run from your love? Run away from your love. But you gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back. All I can do is make believe that you're gon' come back until I have you next to me, next to me. I'm gone. Party, sleep, repeat, party, sleep,
Did your parents have any children that lived?
Sir, yes, sir.
I bet they regret that. You're so ugly you could be a modern art masterpiece.
repeat. Party, sleep, repeat, party, sleep, repeat. I'm gone. Party, sleep, repeat, party, sleep, repeat. Party, sleep, repeat, party, sleep, repeat. Party, sleep, party, sleep, repeat. Party, sleep, party, sleep, repeat. I fantasize about your love. Don't know how you got me so weak. And you know that I've had enough. Will you ever come set me free? Why run from your love? Run away from your love.
Czyli jak sami widzicie, jest tutaj wiele ciekawej sztuki, wiele ciekawych klasyków yy, nurtu nowoczesnego, nowoczesnej sztuki. No i z pewnością mi się wydaje, że nawet przyjście tutaj do tego samego budynku to jest już takie pewne jakieś doświadczenie same w sobie, szczególnie, że, że jest tu naprawdę spory, ciekawy widok na, na całe miasto, na panoramę, na panoramę prawie całego Paryża. Także jest, jeżeli jesteście w Paryżu, to myślę, że Centre Pompidou jest zdecydowanie, powinno być na, na, na topie priorytetów do, do zobaczenia, będąc tutaj. Cena nie jest droga, bo to jest piętnaście, piętnaście euro za wstęp, ale razem macie dość, mówię, raz, w cenie macie wizytę w galeriach, jak również w, w, w całym muzeum, no i ten widok na panoramiczne miasto, czyli rozsądna cena w każdym bądź razie. Polecałbym Wam również wykupywać bilety przez internet, które są biletami umożliwiającymi wejście tutaj bez, bez kolejki.
I kupujcie bilety w, na wczesne godziny, bo ja, ja kupiłem na przykład bilet o pierwszej i nie było teraz, nie było kolejki. Czy zamówiłem sobie czas na godzinę pierwszą i było normalnie bez kolejki wejście. Teraz jest godzina trzecia i jak tam patrzę z tyłu za, za mną przed wejściem, no to kolejka jest naprawdę odstraszająca. Także jeżeli będziecie rezerwować sobie bilety do, do Center, Centre Pompidou, no to rezerwujcie te bilety na godzinę pierwszą, dwunastą, jedenastą przykładowo, bo w południe może być naprawdę odstraszająco pod względem wyczekiwania w kolejce.
You gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back. All I can do is make believe that you're gon' come back until I have you next to
Wiecie, wiecie jaki ze mnie ciul? W ogóle zapomniałem, że dzisiaj jest mecz. Kupiłem bilet miesiąc temu na P S G versus Clermont i cały czas myślałem, że, że mecz jest jutro. Google mi przypomniał dwadzieścia minut przed rozpoczęciem spotkania, że, e, że dzisiaj jest mecz. Musiałem, byłem w okolicach Panteonu. Szybko wsiadłem w, w tramwaj, chciałem powiedzieć, w, w metro i na stadion. Myślałem, że mnie nie wpuszczą, bo mam cały plecak, cały plecak sprzętu ze sobą, czyli aparaty, kamery. No nie wiedziałem, czy, czy można w ogóle na stadion wchodzić z takim ekwipunkiem, ale nie było problemów. Mam szczepienie, także nie było, nie było też problemu. Ale miałem farta. Tak to bywa, kurde. Trzeba sprawdzać często, kurde, swoje rezerwacje, bo czasami można się zakręcić i, i pomylić. No nic, to straciłem najwyżej tylko trzydzieści, trzydzieści parę euro, ale to nie było, nie chodziło dla mnie o pieniądze, bo pieniądze nie są w tym akurat najważniejsze. Chodziło o sam fakt bycia w, na, na meczu jako atrakcji turystycznej takiej, nie? Dobra. Także spadam do hostelu, coś zjem po drodze może. Tyle, pozdrawiam.